Rozpoczęliśmy lipiec, a co za tym idzie, wprowadzamy nową kawę miesiąca. Tym razem została nią kawa o tak ogromnych ziarnach, że zyskała sobie miano kawy słoniowatej, czyli Meksyk Maragogype. Mimo że ziarna te pierwotnie pochodzą z brazylijskiej prowincji Bahia, to obecnie najlepsze ziarna Maragogype uprawiane są w meksykańskim regionie Chiapas. Do tego stopnia, że zyskały sobie miano meksykańskich fasoli. Klimat, gleby, a przede wszystkim wysokość 1500 metrów nad poziomem morza sprzyjają uprawom tak wysokojakościowych i wymagających kaw, jaką jest meksykańska Maragogype. Jest ona bowiem bardzo podatna na wszelakie choroby, zwłaszcza rdzę kawową, która potrafi zdziesiątkować krzewy kawowca na całej plantacji. Wymaga ona regularnych opadów deszczu, wysokiego zacienienia i utrzymywania plantacji w nienagannym stanie, co w połączeniu z ręcznymi zbiorami daje wysokie koszty upraw, a to z kolei przekłada się na relatywnie wysoką cenę tej kawy dla Was. Już pierwszy łyk tej kawy pozwala zrozumieć zarówno jej wyjątkowość, jak i cenę. To bardzo słodkie ziarna, które regularnie utrzymują w cuppingach minimum 84-85 punktów. W jej profilu znajdziecie to, co tygryski lubią najbardziej. Wanilia, czekolada mleczna, karmel, sporo kwiatów i bardzo niska kwasowość, która pozwala na znalezienie dodatkowych nut słodkich owoców pestkowych. Czysta finezja. Maragogype to zdecydowanie odmiana o największych ziarnach dostępnych na rynku. Ich średnica potrafi dochodzić do 2,5 cm. Oprócz widowiskowych efektów wizualnych, ma ona bardzo wiele do zaoferowania w filiżance. Koniecznie musisz jej spróbować. A z uwagi, że to nasza nowa kawa miesiąca, to do końca lipca możesz jej spróbować o 10% taniej. Pomyślnych testów!